Gdy Najświętsza Panienka po świecie chodziła i swojego synaczka za rączkę wodziła. I swojego synaczka za rączkę wodziła. Gdy oboje z Józefem tu na świecie żyli i no rąk swoich synaczka żywili.
I co pracę
I co pracą rąk swoich synaczka żywili. Byli w mieście Nazaret, tam roboty mało i nie mieli za co żyć, dziecię głód cierpiało. I nie mieli za co żyć, dziecię głód cierpiało. Ludzie z miasta Nazaret tak im doradzali, do Jeruzalem miasta byście się dostali. Do Jeruzalem miasta byście się dostali. Jeruzalem tak wielkie i bogate miasto, tam byście mieli życie i roboty na to. Tam byście mieli życie roboty na to.
i
Ale do tego miasta jest tam mur niemały, a na pośrodku mieszka zbójnik tam zuchwały. A na pośrodku mieszka zbójnik tam zuchwały. A gdy mur przejdziecie, dwie drogi znajdziecie.
ten
Udajcie się na prawo, bo lewo zbłądzicie. Udajcie się na prawo, bo lewo zbłądzicie. A gdy w prawo pójdziecie, mur będzie zmniejszony. Bardzo gęsta krzewina ze samej olszyny. Bardzo gęsta krzewina ze samej olszyny. Ten czas deszcz zaczął padać, bardzo zimno Idziecie im oziębło, aż im się chwiliło. Idziecie im oziębło, aż im się chwiliło. Usiedli pod drzewiną, dziecię ogrzewali, przytulili do siebie, w rączki mu chuchali. Przytulili do siebie, w rączki mu chuchali.